Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Zmierzając do Jerozolimy, Jezus przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ich widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, upadł na twarz do nóg Jego i dziękował Mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czy nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Żaden się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, usłyszeliśmy o tym, co było, ale Ty chcesz do nas przemówić o tym, co jest.
Prosimy, Panie Jezu, o Ducha Świętego, daj Go wraz z Ojcem nam w tej chwili, byśmy potrafili odnieść to do dzisiejszych czasów. Na dzisiaj co to znaczy? Udałeś się do Jerozolimy, do świątyni, bo to miejsce, w którym cześć oddawano Tobie też, Twojemu Ojcu, Duchowi Świętemu, chociaż nie zdawano sobie tak dokładnie z tego sprawy, że Tobie. A jednak było to miejsce, w którym Ty też odbierałeś chwałę. Znamienne, kiedy tam oddawano cześć Bogu, nie byli świadomi ludzie tego, że Ty jesteś tym, którym ta cześć się należy. Jak udawałeś się do Jerozolimy, byłeś znany z tego, że uzdrawiałeś. Zawołali do Ciebie trędowaci: Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Czy byli świadomi tego, że jesteś Bogiem? A Ty odrzekłeś: idźcie, pokażcie się kapłanom. Cuda opisywane w Ewangeliach często dotyczyły poszczególnych osób, pojedynczych, a tu aż 10. Dlaczego? Co to znaczy, że 10 zostało uzdrowionych? Mieli pójść pokazać się kapłanom, bo trędowaci nie mogli poruszać się wśród ludzi zdrowych. Dopiero kapłani, kiedy stwierdzili, że są uzdrowieni, mogli dopuścić ich do tego, by ukazywali się wśród pozostałych ludzi.
I dowiedzieliśmy się, że tylko jeden okazał Ci wdzięczność. I co to znaczy na dzisiejsze czasy? A może to jest prawda o człowieku. 1 na 10 jest wdzięczny. Pomyśl, ilu ludziom już pomagaliśmy, ilu okazało wdzięczność. Może to podobnie. Ilu ludziom, Panie Jezu, Ty pomogłeś dzisiaj, w tych czasach, a ilu okazuje Ci wdzięczność. Eucharystia to jest dziękczynienie Bogu. Teraz chciałbym się zapytać, jaki procent dzisiaj chrześcijan, nawet katolików, przychodzi na Eucharystię? Czy jest to 1/10? Niestety, nawet dzisiaj to nie jest 1/10. To jest prawda o człowieku. A po co nam to mówisz? Przypominasz? Najpierw, żebyśmy sami siebie zapytali, czy my jesteśmy wdzięczni, czy Tobie okazujemy wdzięczność. Tak, chciałoby się Ci okazywać wdzięczność za coś nadzwyczajnego, jakieś cudowne uzdrowienie, ale przecież życie otrzymujemy od Boga jako dar. Czy za życie dziękujemy tak, jak ono jest? Ileż to ludzi, przypominam sobie, z terapii żałowało tego, że się urodzili. Do ciebie pretensje. Po co się urodzili, żeby teraz cierpieć?
Panie Jezu, jeśli my nie okazywaliśmy wdzięczności, to Cię przepraszamy. I tak jak możemy, tak teraz pragniemy tę wdzięczność Tobie okazać za życie, takie jak ono jest. Wśród tych ludzi, wśród których wypadało nam żyć. Za rodziców takich, jakimi oni byli. Oczywiście mogliśmy czasem sobie pomyśleć, a może mogliśmy mieć lepszych rodziców, inni to mieli lepszych rodziców, mają, a ja, czy musiałem mieć takiego ojca? Tak, Panie Jezu, jest taka pokusa, żeby porównywać z innymi, swoich rodziców z innymi, swojego męża z innymi, swoją żonę z innymi, a to temu się tam udało. Jakiś wspaniały, ten mąż koleżanki, a mój, A jednak każdy jest darem, każdy rodzic jest darem i został nam dany po to, byśmy uświęcili siebie, uświęcając Jego. Tak, takim jakim On jest. Mamy spełnić misję. Uświęcać dziecko takie, jakie ono jest. Bo my się uświęcamy przez to, że uświęcamy innych. Nie da się uświęcić, stać świętym samemu. To jest niemożliwe. Tak, Panie Jezu, Ty nie przyszedłeś na ziemię po to, żeby się uświęcić, udoskonalić, tylko żeby innych uświęcać. I taka jest też nasza misja. Innych uświęcać, innych wzbudzać wiarę, umacniać wiarę i pomagać, żeby byli wdzięczni.
Tak. Mówimy, że bardzo ważna jest sprawiedliwość, ale sprawiedliwość w tym sensie, jak Ty, to Panie Jezu, nam chcesz przekazać, to jest oddać to, co się należy. Najpierw okazać sprawiedliwość względem Boga, oddać Bogu to, co się należy Mu dać. Czyli oddać to, co otrzymałem, ale pomnożone. Tak, Panie Jezu. I ta nasza wdzięczność okazuje się przez to, że pomnażam dar, który otrzymałem. To jest ta wdzięczność, jakiej Ty nas, Panie Jezu, uczysz. I dobrze jest pomyśleć teraz, no co ja otrzymałem. Każdy z nas otrzymał coś, czego inni nie mają. Jedyny w swoim rodzaju. Charyzmat, dar. I trzeba go odkryć. Tak, odkrywamy sobie braki i marudzimy. No szkoda. Ale Ty chcesz, byśmy odkryli dar. Ten jeden, jedyny, swoje jedyne powołanie, bo nie ma dwóch powołań identycznych. Po co to mamy odkrywać? Żeby to pomnożyć. I dalej, żeby tym służyć. I w ten sposób nasza wdzięczność względem Ciebie przejawia się przez służbę. Panie Jezu, a do tego wszystkiego, co jest potrzebne, słyszeliśmy: wstań, idź, Twoja wiara Cię uzdrowiła. I tutaj, co jest potrzebne? Wiara. Nie tylko, że jesteś uzdrowicielem. Tak. Nie tylko, że jesteś uzdrowicielem, Jezusie Mistrzu, ale że jesteś Bogiem. Że jesteś Bogiem. I znamienne, że to cudzoziemiec okazał się być wierzącym.
I to też łaska. Można powiedzieć, że podwójnie został uzdrowiony. Wzbudziłeś w nim wiarę. A to już coś więcej, aniżeli tylko uzdrowienie z trądu. Panie Jezu, prosimy Ciebie o zdrowie. Któż z nas, ja też, ale ponad wszystko to jest wiara. To jest wiara. I prosimy Cię, przymnóż nam wiary. Przymnóż. Bo dzięki tej wierze my możemy dotrzeć tam, dokąd chcesz nas prowadzić. Nie tylko samych, ale i innych. A więc prosimy Cię o wiarę nie tylko dla siebie, ale i dla innych. I byśmy innym potrafili tak pomagać. Żeby nasza wdzięczność wobec Ciebie przejawiała się przez pomoc we wzbudzeniu wiary. To Ty oczywiście ją wzbudzasz, ale my prosimy Ciebie, a posłuż się nami. To my nie jesteśmy w stanie wzbudzić wiarę w ludziach, ale Ty lubisz posługiwać się ludźmi i możesz nami. Tak, by przez nas jak najwięcej ludzi uwierzyło w Ciebie, Twojego Ojca i Ducha Świętego, któremu też dziękujemy za to, że mogliśmy Ciebie dzisiaj lepiej jeszcze zrozumieć. Chwała Ojcu i Duchowi Świętemu, jaka była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.